Siemano, chwilę mnie nie było, ale już wam tłumaczę, o co chodzi. W tym momencie jadę na moją nową robotę, na której jestem od tego poniedziałku, czyli dzisiaj zaczynam mój trzeci dzień. Na razie jest taking off of everything, czyli skirting boardy, architrawy, wallpaper i takie rzeczy. Jutro ruszam z wyburzeniami, jak to wszystko oczyszczę, bo mam kilka ścian do zdemontowania, komin do usunięcia, także dzieje się. Tym razem dorwałem trzy bedroom domek, tak, trzy bedroom. A pytacie pewnie, a co z tym mieszkaniem one bedroom, co robiłeś? Nie pokazałeś nam finału. No nie pokazałem wam finału, ponieważ mamy malutki zgryz z inwestorami, bo oni się już wprowadzili, a ja jeszcze nie dokończyłem. Jest zgryz finansowy, nie chcą, nie chcą mi zapłacić za część materiałów, które koszty poniosłem, już nie mówiąc o mojej robociźnie. I no i tu jest zgryz, no ja nie będę dokładał cały czas, już dołożyłem ładnych parę tysięcy tam od siebie i nie dostałem rozliczenia z tym na zero, że tak powiem, dostałem materiały, więc pozostaje delikatny niesmak. Zostawiłem ich z tą sytuacją. Niech sobie pomieszkają trochę w niedokończonym, może im rura zmięknie. Co wy o tym myślicie? Dobre zagranie? Oni ze mną ostro, to ja też. Z wyczuciem, ale też ostro. Nie zrobiłem im jakiejś tam hamówy. Po prostu przeskoczyłem na kolejną robotę. Tam, gdzie jest money flow, jak to się mówi. Pozdrawiam.